Dzień dobry. Jesteśmy uczniami Zespołu Szkół w Liscu Wielkim. Ja mam na imię, a ja Pracujemy nad projektami.
Karina. Damian.
Moja grupa zajmuje się projektem związanym z A my bawimy się
Wodą. Drewnem.
Pragniemy Państwu pokazać, że te dwie rzeczy można świetnie połączyć. Chcemy zrobić dla Państwa proste doświadczenie. Przygotowaliśmy miskę z wodą, sześcienne klocki wykonane z drewna i jeden klocek wykonany z miedzi. Mamy również drugą miskę z wodą i sól. Tam będziemy robić roztwór. Teraz zobaczymy, czy drewno utonie w wodzie. Jak widzimy, nie tonie. A co się stanie, gdy włożymy do wody kostkę wykonaną z miedzi? Kostka tonie. Dlaczego tak się dzieje? Z lekcji fizyki wiemy, że gęstość wody to około tysiąc kilogramów na metr sześcienny. Natomiast gęstość drewna to około pięćset siedemdziesiąt kilogramów na metr sześcienny. Czyli jak widzimy, gęstość drewna jest mniejsza od gęstości wody. Dlatego drewno nie utonie. Gęstość miedzi wynosi około osiem tysięcy dziewięćset kilogramów na metr sześcienny. Jest to dużo więcej niż gęstość wody. Dlatego kostka wykonana z tego materiału tonie. Teraz wykonamy kolejne doświadczenie. Wsypiemy do wody sól, wymieszamy, wyjmiemy kostki z wody, zmienimy. Teraz w misce będziemy mieli wodę z solą. Czy coś się zmieni, jeśli zrobimy taki roztwór? Wkładamy znów kostki drewniane i widzimy, że nadal pływają.
Ale teraz stopień ich zanurzenia jest mniejszy niż poprzednio. Dlaczego? My wiemy, dlatego że gęstość roztworu soli w wodzie jest większa niż gęstość samej wody. A co będzie z kostką miedzianą? Ona nadal tonie, dlatego że jej gęstość jest zbyt duża. Dziękujemy za uwagę.